Milcz i buduj swoją wartość. 12 stoickich kroków do wewnętrznej siły. Czy możemy porozmawiać szczerze? Twoje życie jest wypełnione rzeczami, które nie służą twojej duszy, zadaniami, które nie karmią twojej ambicji, relacjami, które wysysają twoją energię, nawykami, które ranią twoje ciało i umysł, a jednak wciąż je niesiesz. Dlaczego? Bo tak łatwiej, bo tak robią inni, bo ktoś kiedyś powiedział, że tak trzeba. Ale stoicy mieli prostą, surową odpowiedź. Zrezygnuj z tego, czego nie kontrolujesz, a odzyskasz siebie. I zrób to w ciszy. Bez ogłaszania, bez tłumaczeń, bez spektaklu, milcząco, decydująco, skutecznie. W tym materiale przeprowadzę cię przez 12 kroków, dzięki którym zaczniesz świadomie usuwać z życia to, co zbędne i budować w sobie spokój, wartość i niepodważalną siłę. Nie będziesz potrzebować aplauzu, nie będziesz prosić o pozwolenie. Zrobisz to po cichu i cały świat zauważy efekty, choć nikt nie usłyszy twoich planów. Ale najpierw opowieść. W starej, nadmorskiej stoczni pracował cieśla okrętowy Andrzej. Znał każdy dźwięk, jaki wydaje drewno, gdy spotyka się z metalem i słoną wodą. Przez lata zbierał narzędzia, część złamanych, część zużytych, część na wszelki wypadek. Jego stół był pełen wszystkiego i niczego zarazem. Pewnego dnia dostał zlecenie na naprawę łodzi, która miała wypłynąć o świcie. Zegar tykał, wiatr przyspieszał. Andrzej szukał właściwego dłuta, ale gubił je w chaosie. W końcu odsunął stół, wziął głęboki oddech i zaczął wyrzucać. Cisza, ręka po ręce, bez gniewu, bez sentymentów. Każde narzędzie, każda śrubka, jeśli nie służyła teraz, leciała do skrzyni poza pokład. Po godzinie jego stół był niemal pusty, a łódź naprawiona. O świcie wypłynęła. Kiedy wrócił, uczniowie zapytali: mistrzu, jakim cudem zdążyłeś? Uśmiechnął się. To nie cud, to cisza, w której wyrzucasz wszystko, co nie pomaga płynąć. Ta opowieść to ty. Twoja łódź to twoje życie. Twój stół to twoja głowa. Kalendarz, telefon, relacje, przyzwyczajenia. Dziś nauczysz się sprzątać cicho i skutecznie. Zaczynajmy. 1. Strach przed opinią innych. Powiedz prawdę, ile twoich decyzji było podyktowanych obawą, co oni pomyślą. Ile razy wstrzymałeś lot, bo bałeś się komentarzy? Ten strach jest jak rdza, nie widać jej na pierwszy rzut oka, ale odbiera nośność. Stoicy przypominali, nie kontrolujesz cudzych sądów, kontrolujesz jedynie swoje wybory i reakcje. Prawdziwa wolność zaczyna się w chwili, gdy przestajesz pytać świat o pozwolenie, Na bycie sobą. Ćwiczenie w ciszy. Zidentyfikuj jedną decyzję, którą odwlekasz ze strachu przed opinią i podejmij ją bez konsultacji. Nie ogłaszaj tego nikomu. Przez tydzień zapisuj wieczorem 3 działania, w których kierowałeś się własnym osądem, nie cudzym wzrokiem. Gdy pojawi się lęk, powiedz w myślach, to nie jest pod moją kontrolą. Oddychaj. Działaj mimo lęku. 2. Toksyczne relacje. Nie każda trudna relacja jest toksyczna, ale każda toksyczna jest trudna. Po czym poznasz? Po tym, że zawsze wychodzisz bardziej pusty niż wszedłeś. Stoicy nie namawiali do wojny, lecz do porządku. Nie kontrolujesz czyjejś natury, kontrolujesz, kogo dopuszczasz do własnej duszy. Zakończ to bez krzyku. Nie musisz wydawać wyroku. Wystarczy przestać zasilać to, co cię drenuje. Ćwiczenie w ciszy. Zmniejsz częstotliwość kontaktu o połowę. Nie wyjaśniaj, po prostu zajmij się sobą. Usuń preteksty, szybkie wiadomości, przejrzenie profilu. Sprawdzę, co u niego niej. Zapisz granice, czego już nie akceptujesz, co przerywasz natychmiast, na co reagujesz wyjściem. 3. Nawyki autodestrukcyjne. Małe rzeczy, wielki koszt, nadmiar kawy, bezmyślne przewijanie, odkładanie snu, jeszcze jeden odcinek. Nie zabiją cię jutro, ale odbiorą ci moc. Stoik powie, wielkie zmiany rodzą się z małych, konsekwentnych ruchów. Nie musisz niczego demonstrować. Wystarczy przestać dokładać do ognia. Ćwiczenie w ciszy. Wybierz jeden mikronawyk do usunięcia przez 14 dni, na przykład telefon dopiero po 30 minutach od pobudki. Zastąpienie, nie pustka, gdzie znika kawa numer 3, pojawia się szklanka wody i 10 oddechów. Zwycięstwo mierz wieczorem, odhacz jedno zdanie, dziś nie zrobiłem X, w zamian zrobiłem Y. 4. Obsesja kontroli. Chcesz wszystko przewidzieć, zabezpieczyć, domknąć. Wydaje się rozsądne do czasu. W pewnym momencie zamiast sterować, stajesz się więźniem własnych planów. Stoicki podział rzeczy na te, które zależą i nie zależą od ciebie, to młot i dłuto, którym rzeźbisz spokój. Nie kontrolujesz pogody, ludzi ani przyszłości. Kontrolujesz postawę, wysiłek i uczciwość. Ćwiczenie w ciszy. Poranny podział. 3 sprawy, w których decydujesz w pełni. 3, w których odpuszczasz wynik, pilnujesz procesu. Premeditatio malorum. Przez 3 minuty wyobraź sobie trudność dnia i twoją spokojną reakcję. Wieczorem 3 linijki. Co było pod moją kontrolą, co nie, jak zareaguję lepiej jutro. Piątu. Nierealistyczne oczekiwania. Powinienem być dalej, mieć więcej, nie popełniać błędów. Kiedy biegniesz na Cudzej mapie. Nawet zwycięstwo jest porażką. Oczekiwania są ciężarem. Stoicyzm nie jest ucieczką od ambicji, lecz oczyszczaniem jej z próżności. Ambicja sprzężona z rzeczywistością staje się cnotą, oderwana udręką. Ćwiczenie w ciszy. Wypisz 5 powinienem i zamień je na wybieram lub pracuję nad. Zdefiniuj standard wystarczająco dobrze dla dziś, nie dla wieczności. Raz w tygodniu spisz postęp, nie perfekcję. Ucz się widzieć drogę, nie miraż. 6. Potrzeba mieć zawsze rację. Znasz ten impuls? Poprawić, dopowiedzieć, pokazać, jak jest naprawdę. A co, jeśli w sporze oddajesz pokój w zamian za medal, którego nikt nie wręcza? Stoik uczy pokory. Prawda nie potrzebuje krzyku, a mądrość umie powiedzieć nie wiem i posłucham. Zaskoczy cię, jak wiele napięcia znika, gdy rezygnujesz z ostatniego słowa. Ćwiczenie w ciszy. W kolejnej dyskusji odpowiedz: rozumiem twój punkt. Potrzebuję o tym pomyśleć. I nie dodawaj nic. Jedna rozmowa dziennie bez oceny, tylko pytania. Co masz na myśli? Jak do tego doszedłeś? Gdy czujesz napór, zapisz argument zamiast go wypowiadać. Często wystarczy, że usłyszysz go sam. 7. Cyfrowy hałas. Telefon wibruje jak dzwon w klasztorze, tylko że ten nie prowadzi do skupienia. Rozproszenie stało się normą, skupienie luksusem, a przecież to ty wybierasz, kiedy wejść do świata innych. Stoicka dyscyplina uwagi jest tarczą. Niech technologia służy twoim cnotom, nie twoim nałogom. Ćwiczenie w ciszy. Wyłącz wszystkie powiadomienia poza połączeniami. Sprawdzaj komunikatory o stałych porach. Odsubskrybuj 50% źródeł treści. Stań się kuratorem, nie magazynierem. Zdefiniuj tryb pracy głębokiej. 45-90 minut, telefon w innym pokoju, jedna karta przeglądarki. 8. Porównywanie się oni szybciej, oni lepiej, oni więcej. Porównanie to kradzież radości. Zabiera ci wdzięczność za to, co już wzniosłeś. Jedyna porównywalna osoba to wczorajszy ty. Tylko tak mierzysz się z rzeczywistością, a nie z wyobrażeniem. Stoicy mierzyli sukces, jakość postawy, nie głośność braw. Ćwiczenie w ciszy. Każdego wieczoru 3 własne małe zwycięstwa. Liczą się rzeczy skromne. Kiedy łapiesz się na porównaniu, nazwij to na głos. Zauważam porównanie. I wróć do zadania. Raz w tygodniu napisz list do siebie sprzed roku, czego się nauczyłem, co wzmocniłem. 9. Zwlekanie i perfekcjonizm.
Odkładanie to często strach przebrany w rozsądek, jeszcze nie idealne. Ale droga do mistrzostwa wiedzie przez niedoskonałe początki. Stoicka praktyka. Mówi, zacznij od tego, co masz, tam, gdzie jesteś i z tym, kim jesteś. Ruch rodzi jasność, bezruch rodzi wątpliwość. Ćwiczenie w ciszy, reguła 10 minut. Jeśli coś cię paraliżuje, pracuj nad tym tylko 10 minut. Zwykle to wystarczy, by ruszyć. Minimalny krok. Opisz najprostszą wersję zadania, którą wykonasz dziś. Zamiast kończyć idealnie, kończ konkretnie. Dostarcz, zebrzyj informację zwrotną, popraw następnego dnia. 10. Poranek intencjonalny. Poranek to ster całego dnia. Zaczynasz od cudzego świata, tracisz kierunek. Zaczynasz od siebie, ustalasz kurs. Stoicy pielęgnowali rytuały poranne, przegląd cnoty, plan dnia, przygotowanie na trud. To nie magia, to architektura spokoju. Prosty rytuał w ciszy, 20-30 minut. 3 minuty oddechu i wdzięczności. Za co dziękuję dziś? 5 minut planu, 3 najważniejsze działania. Jedno, jeśli tylko to zrobię, dzień był dobry. 5 minut premeditatio malorum. Jakie przeszkody spotkam, jak odpowiem spokojem. 7-15 minut ruchu. Spacer. Rozciąganie, kilka pompek, ciału też należy się początek. Telefon dopiero po wykonaniu powyższego. 11. Wieczorny przegląd i pisanie. Dzień bez przeglądu to książka bez korekty, błędy się mnożą. Wieczorny rachunek sumienia to stoicki kamień probierczy. 3 pytania potrafią oczyścić sumienie i kalendarz. Co zrobiłem dobrze, co mogłem zrobić lepiej, co zrobię jutro inaczej. Ćwiczenie w ciszy. 5 minut pisania ręcznie. Nie dla ładnych zdań, dla trzeźwości myśli. Jedno zdanie o cnocie. Gdzie dziś byłem odważny, umiarkowany, sprawiedliwy, roztropny? Ustal jedną intencję na jutro, nic więcej. Jedna rzecz solidnie. 12. Cnota ponad wynik. Wyniki są ważne, lecz kruche. Zależą od pogody świata. Cnota to twój wewnętrzny klimat. Odwaga, umiarkowanie, sprawiedliwość, roztropność to 4 filary, na których stoik buduje życie, które się nie rozpada przy pierwszym podmuchu. Nie wszystko wygrasz, ale możesz wszystko uczciwie rozegrać. I to jest zwycięstwo, którego nikt nie odbierze. Ćwiczenie w ciszy. Wybierz jedną cnotę jako temat tygodnia i szukaj dla niej okazji codziennie. Podejmuj decyzję, opierając się o pytanie, czy to wzmacnia moją cnotę X. Zauważaj momenty, gdy wynik kusi do kompromisu. Uśmiechnij się. Idź drogą trudniejszą i lepszą. Małe milczenia, wielkie zmiany.
Milczenie, o którym mówimy, nie jest ucieczką. To nie jest milczenie tchórza. To milczenie rzeźbiarza. Odcinasz to, co zbędne i odsłaniasz kształt, który już w tobie jest. Odetnij bałagan, a zobaczysz strukturę. Odetnij lęk przed opinią, a zobaczysz własny głos. Odetnij chaos cyfrowy, a usłyszysz, co twoje serce mówi od lat. Praktyczny plan na 30 dni. Tydzień 1. Porządek zewnętrzny. Dzień 1-2. Telefon. Powiadomienia, subskrypcje, poranne opóźnienie o 30 minut. Dzień 3-4. Przestrzeń pracy. Stół jak u Andrzeja. Tylko to, co służy dziś. Dzień 5-7. Szafa i drobiazgi. Zostaje to, co jest użyteczne, wygodne, piękne. Tydzień drugi. Porządek wewnętrzny. Dzień 8-10. Poranny rytuał. Wieczorny przegląd. Dzień 11-12. Jeden nawyk autodestrukcyjny. Post 14-dniowy. Dzień 13-14. Redukcja porównań. Dziennik wdzięczności X 3 dziennie. Tydzień trzeci. Granice i relacje. Dzień 15-16. Mapa energii. Kto dodaje, kto zabiera. 3 nazwiska, 3 działania. Dzień 17-18. Ciche granice, redukcja kontaktu, brak tłumaczeń. Dzień 19-21. Rozmowy bez sporu, słuchanie, pytania, brak ostatniego słowa. Tydzień 4. Cnota i odwaga. Dzień 20-23. Wybierz cnotę tygodnia, notuj przykłady. Dzień 24-26. Zadanie odwlekane od dawna. Metoda 10 minut codziennie. Dzień 27-30. Premeditatio malorum codziennie rano. Jedna odważna decyzja. Kiedy przyjdzie zwątpienie, przyjdzie. To pewne. Głos powie, to nic nie daje. Zrób to jutro. Przesadzasz. Odpowiedz mu faktami, nie emocjami. Zwróć uwagę na poprawę snu, na spokojniejsze rozmowy, na mniejszy chaos na biurku, na pierwsze nie, które wyszło gładko, na to, że potrafisz odłożyć telefon, gdy pracujesz. Stoicyzm nie daje cudów, daje narzędzia. Cud robisz ty, kiedy z nich korzystasz. Kiedy boli rozstanie, oddalanie się od toksycznych relacji boli, nawet jeśli wiesz, że to dobra decyzja. Daj sobie żałobę, bez dramatów, z szacunkiem do siebie i drugiego człowieka. Zaufaj, że przestrzeń po kimś nie zostanie pusta na zawsze. Zapełni się ciszą, a potem ludźmi, którzy karmią twoją siłę, nie twoje wątpliwości. Kiedy wynik nie przychodzi, zrobisz wszystko dobrze i nie wyjdzie. Stoik wtedy nie rozbija się o skały. Wraca do steru, co było pod moją kontrolą. Czy postąpiłem zgodnie z cnotą? Jeśli tak, idzie spać spokojnie. Jutro znów rusza. Bo gra nie toczy się o jeden mecz. Toczy się o to, kim się stajesz, grając. Słowa, które pomagają, to nie jest pod moją kontrolą. Uśmierza bezsilność.
Wybieram to. Zwraca sprawczość. Wystarczająco dobrze na dziś. Zabija perfekcjonizm. Jedno po drugim. Rozbija paraliż. Dla liderów i twórców. Jeśli prowadzisz zespół, firmę, rodzinę, pamiętaj, twoje milczenie jest przykładem. Ludzie czują spokój bardziej niż słyszą deklaracje. Wprowadzaj rytuały skupienia, spotkania bez telefonów, krótkie plany dnia, jasne granice czasu pracy. Chroń uwagę zespołu tak, jak chronisz budżet, bo jest więcej warta. Dla tych, którzy wracają po porażce, wrócić z upadku w ciszy to wielka sztuka. Nie musisz nikomu nic udowadniać. Udowodnij sobie, że potrafisz robić rzeczy właściwe dzień po dniu. Najpierw krótki sen, czysta kuchnia, wykonane jedno zadanie, 10 minut ruchu. Od tej cegły zaczyna się dom, który się nie wali. Dla tych, którzy nie wierzą już w zmiany, brak wiary to też nawyk, karmiony rozczarowaniami. Wybierz jeden obszar i pokaż sobie rezultat. Potem drugi. Pamiętaj, nie ma szybkich zwycięstw, które liczą się naprawdę. Są tylko małe kroki stawiane zawzięcie we właściwym kierunku. Etyka milczenia. Milczenie nie jest bronią przeciw innym. Jest pancerzem dla ciebie. Nie po to milczysz, by zranić, lecz by nie zostać zranionym przez własny pośpiech, potrzebę racji, głód uwagi. Nie zamykasz drzwi światu, zamykasz drzwi hałasowi. Światu otwierasz okno, czyste, przejrzyste, proste. Twoje zobowiązanie, nie do mnie, nie do internetu, nie do nikogo, do siebie na 30 dni. Zapisz datę, zapisz, co odcinasz, zapisz, co pielęgnujesz i działaj. Cicho, konsekwentnie, z życzliwością wobec siebie i stanowczością wobec tego, co cię osłabia. Na koniec, jeśli ten materiał trafił w odpowiedni moment, zrób jedną małą rzecz. Teraz odłóż telefon na 30 minut i posprzątaj swój stół. Biurko, notatki, ekran główny. Nie potrzebujesz natchnienia, by zacząć. Potrzebujesz ruchu, reszta przyjdzie. Jeśli chcesz, napisz jedno słowo, które będzie twoim hasłem na najbliższy miesiąc. Może cisza, może granice, może cnota. Niech przypomina ci, po co wstałeś o świcie. Dziękuję, że dotarłeś do końca. To znaczy, że jesteś gotów. A gotowość zmienia wszystko. Plan dnia, wersja skrócona do wydrukowania. Poranek 15-30 min. Oddech i wdzięczność. X3. Plan, 3 zadania. Jedno najważniejsze. Premeditatio malorum 3 minuty. Ruch 7-15 minut. Telefon dopiero po praca głęboka, 2-4 bloki, 45-90 minut pełnego skupienia. Przerwa 5-10 minut. Woda, oddech, rozciąganie. Przed startem cel bloku i kryterium wystarczająco dobrze.
Wieczór 10-15 min. Przegląd dnia, co dobrze, co lepiej, co jutro inaczej. Jedno zdanie o cnocie dnia. Przygotowanie poranka. Stół jak u Andrzeja. Tylko narzędzia, które jutro popłyną. Pamiętaj, milczysz nie po to, by ukryć słabość. Milczysz, by słyszeć własną siłę.